Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacek Iwasiów.
Piątek, pierwszego kwietnia, a dziś w programie. W Zabrzańskim Ratuszu podpisano umowy na dotacje związane z turystyką.
Każdy, kto ma trochę serce dla turystyki, widzi, ile tych działań turystycznych w Zabrzu można realizować.
Dziesięć zabrzańskich par świętowało jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego.
Raz było wesoło, raz było troszeczkę gorzej, ale było zawsze dobrze.
Wczoraj w Urzędzie Miasta podpisano dotację na realizację działań związanych z turystyką przez organizacje pozarządowe. Fundusze zostaną wykorzystane na rzecz różnych inicjatyw służących mieszkańcom Zabrza.
Już za sześć dni w hali Pogoń w Zabrzu rozpoczną się kolejne międzynarodowe targi turystyczne, promujące turystykę industrialną oraz dziedzictwo przemysłowe i kulturowe. Miasto Zabrze jest gospodarzem tych wydarzeń od dwa tysiące czwartego roku ze względu na długie tradycje związane z rozwojem przemysłu oraz dbałość o dziedzictwo.
Każdy, kto ma trochę serce dla turystyki, widzi, ile tych działań turystycznych w Zabrzu można realizować. Tu w zakresie turystyki postindustrialnej, kopalnia Gujdo, sztolnia Królowa Luiza, przejażdżki pod, pod ziemią, to wszystko proponujemy bardzo wymagającym turystom. Tak więc przez kilka dni w Zabrzu będziemy turystykę odmieniać przez wszystkie przypadki i pokazywali będziemy to, co w Zabrzu dla turystyki najważniejsze.
A ważne w tym temacie są także dotacje, dlatego wczoraj w ratuszu podpisano umowy na dofinansowanie działań w zakresie turystyki i krajoznawstwa dla organizacji pozarządowych.
W Zabrzu próbujemy tym wszystkim pasjonatom w różnych dziedzinach pomóc poprzez dotacje. Tak więc tu mamy kolejną grupę pasjonatów, bo wiemy doskonale, że i w turystyce, i w sporcie, i w kulturze bez pasji po prostu trudno.
Wsparcie zostanie przekazane pięciu instytucjom, w tym między innymi Stowarzyszeniu Pogodni i Aktywni.
Bardzo dużo dla nas znaczy, ponieważ organizujemy dwa wyjazdy. Jeden w czerwcu jedziemy w Pieniny, drugi organizujemy w sierpniu, jedziemy na Roztocze, czyli y, tamte rejony lubelskie. Y, Bardzo y, ten okres teraz, po pandemii i w ogóle sytuacji, jaka jest, to jest właściwie taki wyjazd po zdrowie, żeby zapomnieć o pandemii, żeby panie, bo to są emeryci, osoby starsze, panowie i panie, no żeby po prostu zmienili miejsce pobytu i odpoczęli od tych wszystkich trosk, no od tego dzisiejszego dnia.
Oprócz tego dotacje posłużą także na realizację innych inicjatyw służących mieszkańcom Zabrza.
Pamiątkowe medale oraz dyplomy otrzymały w Urzędzie Stanu Cywilnego pary, które obchodzą w tym roku pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego, czyli Złote Gody.
W zdrowiu i chorobie, w chwilach dobrych i złych, zawsze razem, będąc dla siebie nawzajem wsparciem. Tak ostatnie pięćdziesiąt lat przeżyło dziesięć zabrzańskich par, które w Urzędzie Stanu Cywilnego świętowało złote gody.
Raz było wesoło, raz było troszeczkę gorzej, ale było zawsze dobrze.
Jak to w małżeństwie, pchanie wózka pod górkę. Dojechaliśmy do tej górki, no teraz z górki na dół, już jest lżej.
Nigdy my się nie, nie, nie kłócili, nie wadzili, nie?
No czasami tak, ale to były tak krótkotrwałe. No, jeden drugiemu musi ustępować i to wtedy jest dobrze.
Ustępowali. Mamy córka, syna, wnuków, nie, bo i od córki dwa wnuki, i od syna dwa wnuki. Także dziękujemy Bogu, że tak przeszło to wszystko.
Przeżyć wspólnie pięćdziesiąt lat w małżeństwie to dziś dla wielu nie lada wyczyn, a przecież jak przekonują jubilaci, wystarczy przestrzegać kilku prostych zasad.
To trzeba się nie kłamać. Nie wolno się kłamać i być sobie zawsze takim po prostu wiernym, oddanym. Szanować się. A jak się coś popsuje, naprawiać i dalej.
Tak jest.
Naprawiać i od nowa to idzie. Nie jest źle, tylko trzeba chcieć.
Żeby się wzajemnie uzupełniali po prostu. Żeby jeden drugiego troszeczkę przytrzymywał, zrozumiał. No i tak poleci. Tak jak nam poleciało.
Ja uważam, że czasami trzeba iść na ustępstwa, a ci młodzi w tej chwili oboje, o, o byle jaką głupotę od razu lecą i składają sprawy o rozwody i w ogóle. Mam nawet przykład w rodzinie. Coś tam się poknociło i zaraz był rozwód po półtora roku. Ja sobie nie wyobrażam. Myśmy się pokłócili, ale za chwilę było już, za, na drugi dzień był już tak sielankowo, że nie można by było inaczej. I ja sobie nie wyobrażam teraz, żebym nie miała męża.
Bo najważniejsza jest miłość i wzajemny szacunek. A czego można życzyć jubilatom z okazji tak pięknego jubileuszu?
Zdrowia, zdrowia. Najważniejsze zdrowie. Nic więcej nie potrzeba, wszystko inne mamy.
Zdrowia, prze, przede wszystkim no zdrowia, bo najważniejsze zdrowie, a potem wszystko jest, nie? Kochająca rodzina jest, dzieci, wszystko.
No, tak dobrego męża jak ja mam, życzyć wszystkim.
Należy życzyć przede wszystkim zdrowia, co zresztą Państwo powtarzają cały czas. Myślę, że jeżeli chce się spędzić jesień życia w radości, no to ona jest możliwa tylko wówczas, kiedy zdrowie nam dopisuje. No i oczywiście należy życzyć pociechy z tych pokoleń, które są po nich, które na pewno bardzo często dają im wiele radości.
Do życzeń dołączamy także my, życząc jubilatom kolejnych wspólnie spędzonych lat w zdrowiu i miłości.
To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę spokojnego weekendu. Do zobaczenia.